Jest on, jest jego Gragas i będzie dive na Jackenie, ale pamiętajmy, on ma swoją plamę krwi, ale jeszcze nikt tutaj nie wziął turret aggro, dopiero teraz, ale body slam trafia i mamy pierwszą krew dla Komputronik Gaming Scouting Grounds i to pierwszą krew w lidze Grimorr.
Miwak!
Jednak zobacz, Leku na dolnej linii, on nie zwalnia, on chce zrobić to samo, pięknie!
Kontra!
Przerwał Highwayowi tego dasha i będziemy mieli zabójstwo, to zgarnia Dacerek!
Uuu!
Tym podpaleniem zagwarantuje sobie pierwsze zabójstwo dla Team ESCA Gaming.
Gaming do teamfightowania się w środkowej fazie gry mają naprawdę dobre wybory do tego, ale wrócimy za chwilę.
Oj, teraz ultimate bomba głębinowa Nautilusa, podrzucony Highway, podąża za nim Killer Instinct i mamy zabójstwo!
Uuu!
2 na 2, Jadelit eliminuje przeciwnego wspomagającego Sevens, jeszcze zautoatakowany, przygwożdżony, próbuje ściągnąć piórka, próbuje wciągnąć Jadelita do grobu, ale Jadelit ma jeszcze uzdrowienie, Sevens próbuje uratować się swoją barierą, ale nie ma wystarczająco punktu zdrowia, by to przeżyć, za to wystarczyło, by zdobyć kolejne, drugie zabójstwo dla Jadelita.
Jest teleport. Uuu!
Pojawił się Renekton, oczywiście Sinmivak zdobywa to zabójstwo i jeszcze jedno, podrzucony jak na srebrnej tacy Sinmiwakowi przez Brunesa Jadelit.
Podanie, bramka.
Pozwolić, ma zakupiony już Seeker Armguard, ma Katalista, bardzo defensywnie, ale Highway, jemu przydałoby się trochę defensywy, jest momentalnie wysadzony przez Jadelita.
Highway poza pozycją.
To już trzecia eliminacja dla niego.
To już trzecia eliminacja dla niego, a tymczasem Predator odpalony na bocie i Sinmivak z Brunesem będą nurkować po tego Jakena. Jest zagrany pul, ale nie wiem, czy mu pomoże.
Oj, ale czy aby na pewno to jest dobra decyzja, chociaż Sinmivak ma jeszcze swój ultimate, no i bez problemu są w stanie żonglować tym agro, są w stanie zdobyć kolejną, trzecią eliminację dla top lanera drużyny Komputronik Scouting Grounds. To podoba, jestem ogromnym fanem.
O nie.
Oj, jednak teraz Highway wypadny po raz kolejny, kolejna bomba głębinowa, kolejna eliminacja dla Jadelita. Ot tak, proszę bardzo, 4 zabójstwa dla Kajsy. Krzyżuje mu plany, świetnie przedłużył swój body slam tym błyskiem i akurat tym razem uda się Sinmiwakowi przeżyć. Oj, ale tyle samo szczęścia może nie mieć Highway, jejku!
Ale jest po raz kolejny Highway.
Jak to się dzieje? 5-1-1 Jadelit, genialna współpraca trójki zawodników ESCA Gaming.
Nie wierzę w to, co...
Drużyny ESCA Gaming już się zbliżają, już mamy Kajsy na trzech przedmiotach i teraz dopiero będą szukać jakiejś walki drużynowej. Widzieliśmy, co Hoshigaki przed momentem zrobił Czajkowi. No to jeszcze nie jest moment, w którym Kassadin wygra w pojedynkę walkę drużynową.
Oj, Tristana jest w bardzo niezręcznej pozycji, ale próbuje odwrócić się na Czajka, jednak ten odskakuje swoją erką i powinien tutaj umrzeć.
Oj, pięknie! Ten Buster Shot może zabrać do grobu przeciwnego leśnika, ale Czajk wchodzi w tempo razem z Rakanem.
Teleport.
To zabójstwo trafia do Highwaya. Użyli bardzo dużo umiejętności i teraz mogą za nim pogonić zawodnicy ESCA Gaming. Ale bez Hoshigakiego nie mogą się teamfightować, nie mogą. Trzeba do samego końca się liczyć.
Mógł to być taki kubeł zimnej wody na głowę na nich, tymczasem Czajek jest złapany, jest kompletnie poza pozycją.
Ale Czajek ma flasha, Czajek ma Riftwalk, Czajek może tutaj powalczyć o jakieś zabójstwo, ale jest zestunowany i będzie uśmiercony przez Hoshigakiego. Tych obrażeń wystarczyło jemu, a nie Czajkowi i w tej przewadze 5 na 4, tak jak powiedziałeś, Miczek, to musi być Baron Nashor.
Baron! Baron!
I to będzie bardzo szybki Baron Nashor. Mountain Drake na pewno pomoże. Obrażenia Tristany na pewno pomogą również Kajsa. Dwóch DPS-ów możesz mieć.
Oj, ale kto teraz pomoże Jakenowi?
Tymczasem Jaken?
Wydaje mi się, że nikt. Baron Nashor zgarnięty, ale jednego Barona może być mniej. Jaken nie ma szans wygrać na Sejmiwaka 1 na 1, jeszcze nie teraz, chociaż bardzo dużo się uleczył, ale mimo wszystko tylko kupuje tutaj czas.
Ma flesza. O! Ma flesza.
Jaken ma błysk, no ale błyszczyć nam tutaj nie będzie, chociaż ma jeszcze wzmocnioną transfuzję, całkiem dużo zdrowia mu to odnowi, może błyszczeć ze ściany.
Wow. Dużo czasu kupił.
Sejmiwak także swój błysk posiada, ma również Slice and Dice, błysk zestunowany i zabity Jaken.
Ale ile czasu? Zdecydowanie nie.
Czajek ma już 16 poziom i to może być ta ostatnia walka drużynowa, zobaczmy, jest już Quickness zagrywany przez Highwaya, ale Highway sprowokował tylko dwóch zawodników, ale Kajsa już umiera w tym momencie, to może być okazja dla Komputronik Gaming, mają pierwsze zabójstwo, drugie, trzecie, Czajek skacze po przeciwnikach i robią to!
Oj. Teraz strzela!
Komputronik Gaming od tak wygrywa tę walkę drużynową, tylko Hoshigaki pozostaje przy życiu i Baron Nashor zostanie zgarnięty właśnie przez tę formację.
To było niemożliwe! Mieli 5000 sztuk złota straty. Wszystko wyglądało na to, że ESCA Gaming będzie w stanie dopiąć ten gigantyczny upset, a w tej sytuacji Komputronik Gaming Scouting Grounds bierze 4-0, zgarnia Barona Nashora i idą bronić ich bazy, ale będą musieli jeszcze wygrać tę jedną ostateczną walkę tym razem będą być bardzo sfaworyzowani.
Ale spójrz, ile mają minionów, to jest pięknie ustawiona fala. Ultimatem próbuje uratować Nautilus Nyku na bardzo niskim poziomie HP, ale wyłapany Czajek kupi sobie bardzo dużo czasu i pięknie ściąga piórka.
Czajek ubija. O!
Sevens jeszcze dokłada do tego Explosive Cask Gragas. I mamy trzy piękne kille dla tego zawodnika, 6-0-5, 14-7 zabójstwa Komputronik Gaming Scouting Grounds. Jednak doprowadzili do satysfakcjonującego ich wyniku i miażdżą przeciwników w tej ostatniej walce drużynowej.
Highway naprawia wszystkie winy, jakie popełnił w tym spotkaniu, te wszystkie błędy w early game, każdorazowo jak był wyłapywany. Tutaj świetna inicjacja, followowana oczywiście beczką od Brunesa. Genialny triple kill dla junglera.